Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie serii Pokemon LeafGreen. Ostatnio, co prawda, nie zakończyliśmy gry w centrum Pokemonów, no, na wyspie piątej, tak jest. Ale ja tutaj zakończyłem grę, bo wróciłem z Altarian Cave, no i dzisiaj na sam początek pokażę wam nowe poki, jakie tam zdobyliśmy. A jest tego trochę. Więc tak, na początek, dobra, może je troszeczkę poukładamy, w sensie Nidoqueen sobie wezmę gdzieś tutaj. Tak jeszcze według kolejności, jakie łapaliśmy. W sumie tam chyba jeszcze jakieś... Tak, Smeargle przeleciał do boksu czwartego, aż bo skończyły się na trzecie miejsce, ale dobra. Na początek Mareep, złapany w Altarian Cave. Jest to Pokemon elektryczny, tak jak wspomniałem. Ma objętość static, która paralizuje przy kontakcie, czyli atakowanie właśnie moim Flame Swipe'em było dość ryzykowne. A jaką to ma naturę lany, czyli nie najlepsza. Najlepszą statystyką tego Pokemona jest atak specjalny. No i zna Tackle, Growl oraz Thunder Shock. Dalej mamy Pineco. Jest to Pokemon robak, Pokemon Szycha. Natura Modest, bardzo niedobra do tego Pokemona, bo on ataków specjalnych raczej nie poznaje. Jest to Pokemon właśnie bardzo dobry w obronie. No i w atak na drugim miejscu, mimo obniżającej jego natury. No i mamy tutaj Sturdy, które no, uniemożliwia ubicie go jednym ciosem, w sensie takim one hit KO, Hard Drill, Sheer Cold i tak dalej. Znamy ruchy jak Protect, Self-Destruct, Take Down oraz Rapid Spin, czyli Pokemon Kamikaze. Dalej mamy Houndoura, jeden z fajniejszych poków. Pokemon mroczno-ognisty. Która Bashful nie dodaje nic, nie ujmuje nic. Bubu, wróć. Jego najlepszą statystyką jest tutaj spec atak, drugi speed, później atak. Ma umiejętność Early Bird, czyli szybko wstaje ze snu. Lepsza była umiejętność Flash Fire, bo taką też może mieć. No i tak, jest to bardzo fajny Pokemon. Mroczny przede wszystkim. I chyba nasz pierwszy w ogóle mroczny Pokemon. O czym warto wspomnieć. Ten mroczny został dodany właśnie w drugiej generacji gier Pokemon. No i tak utrzymuje się dalej. No i ma taki atak jak Ember Howl, który wzmacnia atak. Jest to atak po prostu takim jakby wyciem. Smog może otruć atak takim smogiem. No i Roar, czyli ryk, prawda? No i również złapany w Altarian Cave. Dalej mamy Teddiursa. Pokemona misiaczka normalnego, track Careful. W sumie nie zła, bo odejmuje nam chyba spec ataku, dodaje spec defa. No i on jest bardzo dobry w ataku. Ma ciekawą umiejętność pick-up, podobnie jak nasza Miał. W sumie mógłby nawet ją zastąpić na dobrą sprawę. No i zna takie jak Leer, Lick, Fury Swipes oraz nowy atak Fake Tears, czyli jakby fałszywe łzy, który mocno osłabnia spec obronę przeciwnika.
Przeciwnik lituje się nad drugim Pokemonem, no nad waszym Pokemonem, no i po prostu nie skupia się na obronie specjalnej. Tak przynajmniej sobie tłumaczę działanie tego ataku. No i dobra, Aipom, Quirky nic nie da, nic nie ujmuje. No i Aipom również ma umiejętność Pick Up, co ciekawe. Jest to Pokemon bardzo dobry w speedzie i... Czy może bardzo dobry? No najlepsze jego statystyki to speed i atak. Znamy Tail Whip, Sand Attack, Astonish, który może potknąć, no i Baton Pass, który właśnie sprawia, że Pokemon po prostu się zmienia na drugiego Pokemona możemy wtedy go zmienić. No i zachowujemy przy tym wszystkie zmiany statów, te korzystne i niekorzystne też niestety. Dalej mamy Shucklega, Pokemon Robak Skała. Natura Timid odejmuje ataku, dodaje speeda, speed temu Pokemonowi jest niepotrzebny i patrzcie, na 26 poziomie ma ponad 100 w defach. 125 def, 126 spec def. Rusza ability Sturdy, nie można go ubić jednym one hit KO atakiem. No i ma takie ruchy jak Withdraw, który jeszcze wzmacnia mu defa, Warp, Answer oraz Safeguard, który sprawia, że nie można narzucić na niego żadnego stanu, na przykład zatrucia, poparzenia i tak dalej, przez 5 tur, więc Pokemon naprawdę defensywny. Dalej jest Stantler, Pokemon normalny również, natura Brave, doda mu ataku, co w sumie nie jest źle. No i właśnie w ataku ten Pokemon jest najlepszy. Ma umiejętność Activity, która obniża atak przeciwnikowi na wejściu. No i mamy ruchy takie jak Leer, Astonish, Hipnoza oraz Stomp, czyli atak dużym z kopyta, można by powiedzieć, potyka. No i to wszystko w tym boksie. No i ostatni nasz nowy stworek, którego złapaliśmy w tej tajemniczej Altering Cave, to Smeargle, Pokemon normalny. Natura Quiet, to chyba dostaje coś tam z spec ataku. Ma umiejętność On Tempo, która uniemożliwia oszołomienia. No i jest to w sumie najlepszy, znaczy zwykłą jest szybkość, więc EV do speeda też daje. No i przechwycił sketchem naszego Face Swipe'a. Ciekawe. Ten Pokemon może poznać wszystkie ataki. No dobra, w sumie też Togepi mogę odesłać do boksa i zamiast Togepi już w końcu wziąć jakiegoś normalnego poka do teamu. Jak chociażby Nidoqueen albo Gengar, które to tam ma niższy poziom. Nidoqueen, to ją weźmiemy. Zamiast Togepi. Togepi na razie nie będę uszczęśliwiał do ewolucji. Może później się tym zajmę albo między odcinkami. Zobaczymy. Właśnie Super się przydaje do tego typu Pokemonów, które właśnie potrzebują szczęścia do ewolucji. Bo wtedy tam też szczęście szybciej rośnie. Szczęście Pokemona rośnie za na przykład nabicie levela, zadanie mu witaminy typu proteina, carbos, HP up, jak i również za chodzenie. Też jest pierwszy w drużynie. No, czyli jak upgrade'ujemy Poki, to też warto wziąć coś, co ewoluuje przez szczęście. Ale dobra, to jest wyspa piąta, a my mamy do odwiedzenia jeszcze parę innych wysepek, między innymi wyspę szóstą. No to może udajemy się. Ej, jakie Vermilion! Żadne Vermilion!
Tak, mamy Rainbow Pass. Chcę się wybrać na wyspę szóstą, bo tam chyba jeszcze nie byliśmy. Czy byliśmy? Byliśmy na wyspie szóstej? A może i byliśmy. Faktycznie. Ale dobra. Wróć, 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 wróć. Chcę zobaczyć mapę. Bo tutaj szukam wszędzie wszystkiego. Tego nie tego, co trzeba. Nie, no to chyba na wyspie szóstej zaraz. To była... Tak, Ruin Valley to już byliśmy. No przecież, to była wyspa szósta, więc nie byliśmy na siódmej. Ach. Ja to jak zwykle coś muszę odwalić. Super, z wyspy szóstej przepłynęliśmy na wyspę szóstą. Więc popłyńmy na wyspę siódmą, bo na tej nie byliśmy, a później jeszcze wrócimy na wyspę piątą, gdzie mamy krywkę Team Rocket. W końcu mamy tam też i właśnie. Co my tam mamy? Hasła do niej, więc będziemy mogli sobie wejść. Ale byłem paroma osobami tutaj. Ta wyspa, a czy te wyspy zwane są wyspami serii, ponieważ jest ich 7. Ach, w końcu tak mówią młodzi. Ale naprawdę, te wyspy są tak nazwane, ponieważ mówi się, że zostały stworzone w 7 dni. Ciekawe, albo powstały w 7 dni. To będzie lepiej. Ta wyspa ma naprawdę... Aha, jest w nienaruszonym stanie naturalnym. Może być ciężko nie wiem, zwiedzać ją. No właśnie, mamy wyspę nieskończoności? No nie wiem. Dobra, w każdym razie tak, tu mam jakiś domek. Może nie wyglądam, ale kiedyś byłam młoda. Chodziłam wszędzie i wyzywałam trenerów, gdzie tylko ich znalazłam. A teraz... Aha. Pozostaje mi tylko powspominanie tych walk i pooglądanie walk. No właśnie. I tutaj mamy dosyć ciekawy domek i spoza tych kartonów wieje wiatr. Powiewa. No i ten domek jest dosyć ciekawy. W sumie on nie ma zastosowania w Pokemon LeafGreen Fire Red w wersjach niejapońskich. Natomiast w japońskich grach mogliśmy sobie zeskanować karty do takiego urządzenia, jakim jest e-reader, połączyć się z grą i tutaj mogliśmy pobrać trenerów. Podobnie jak właśnie w Ruby Sapphire, tam kiedyś wam pokazywałem w jednym filmiku. Na takiej zasadzie to właśnie tutaj działa. Dobra, w sumie odwiedźmy Pokemon Mart, bo nie mam już Pokeboli żadnych praktycznie, więc kupimy sobie z 10 ultrasów, albo 20, zaszalejemy. No i będę mógł sobie złapać parę nowych poków tu w okolicy.
Ale dobra, najpierw może pozwiedzajmy trochę tą wyspę. Tak, w centrum Pokemon nie byliśmy jeszcze. Aha, i no i tu mam dosyć ciekawe miejsce, jakim jest Trainer Tower, ale dobra, tu mam trenera. Gdzieś na tej wyspie jest jakiś dziwny... Aha, są jakieś dziwne Pokemony, które śpią. A to ciekawe. O, i w sumie tutaj, na tej wyspie szóstej, na tej wodzie tutaj będę mógł złapać nowego Poka, ale to za chwilę. Więc trenerka psychicznych Pokemonów, Rodrik zamierza walczyć do walki na to. Idźże Marowak i lecimy. Dawno już... Dawno, może nie tak dawno, ale już jakiś czas nie walczyliśmy z trenerami. Wow, Confuse Ray! Bardzo niedobrze. No okej. Próbujemy atakować. I udaje się! Uderzamy. O. Tak jest. Dobra, kolejnym Pokémon trenerki jest Josie. Niestety moja Marowak jest oszołomiona. Ale przestała się z tego oszołomienia fajnie i używamy Trusta. Trust jest chyba silniejszy niż Strength, ale to i tak chyba nie wystarczy, żeby właśnie przywalić Josie'ego. No i Josie używa Future Sight, przewidział atak, który zaraz nas tu uderzy. No, może nie tak zaraz. No i 1000 expa, ładnie. No i ostatni Pokemon jest Hypno, ale na Hypno wyślę Nidoqueen. Dlatego, że Marowak zaraz będzie oszołomiony przez Trasha. No dobra, to Bite. Czy to wystarczy? Nawet krytycznie nie wystarczył. Wow! Ale ten Hypno mocny, ale jest potknięty. Dobra, przyjmuję na siebie Future Sighta. Teraz zobaczycie, że Future Sight nie będzie dla nas super efektywny. Tak, niby atak typu psychicznego, ale jednak nie taki psychiczny. Przynajmniej w tej grze. Bo tak naprawdę w trzeciej generacji i drugiej w sumie, bo tam doszedł. On jest jakby beztypowy. Co za niesamowity trener. Tak, i tysiaczek za zwycięstwo. I tu w sumie nieopodal mamy dosyć ciekawe miejsce, jakim jest Trainer Hill. Ale jego wyzwaniem nie zajmę się w dzisiejszym odcinku, a czy Trainer Tower tak naprawdę. Trainer Hill to był w Emeraldzie. Trainer Tower. O, tu mam jeszcze perłę. Ale to chyba jeszcze nie koniec itemków tutaj. Tam na górze jeszcze coś jest. Wracając do właśnie, nie dokończyłem, Trainer Tower. A, jagódka. No na Berry, no proszę. Trainer Tower jest miejsce, w którym będziemy mogli toczyć walki z różnymi trenerami. Wyczułem, że nadchodzisz. Fajnie. Może to nie jest tyle, co jak Battle Tower chociażby w Emeraldzie. Nie, nie, to jest właśnie odpowiednik Trainer Hill w Emeraldzie. Czy raczej Trainer Hill jest odpowiednikiem tego miejsca w Emeraldzie. O, i kolejny nowy Pokemon. Jest to Girafarig. Jest to Pokemon ciekawe, no, psychiczny czy psychiczno-normalny? Dobre pytanie. W każdym razie połączenie tych dwóch typów. To daje mu odporność na ataki typu duch, więc całkiem fajne połączenie.
Jedna słabość mniej. No i pojawiliśmy Jaffiga. Jej, poddaję się. No dobra, ale teraz tak. Przepłyjmy się właśnie na górę. Znaczy w sumie na górę jak na górę. Tu właśnie mamy schody do Trainer Hill, a tym miejscem, tak jak mówiłem, Trainer Tower, co jest tym Trainer Hillem? Za dużo w Emeralda grałem. Zajmiemy się kiedy indziej, a w Pokemon LeafGreen, kiedy będziemy tak tutaj pływać, możemy spotkać nowego Pokemona i jakim jest? Nie, to nie jest Tentacool, bynajmniej. W sumie jego spotkanie nie jest takie proste, niestety. Także no, sami wiecie. Troszeczkę trzeba będzie go poszukać. Ale on właśnie, o ile dobrze pamiętam, żyje w tym miejscu. Jest do złapania właśnie w Pokemon LeafGreen oraz jako Shadow w Colosseum. Także dość rzadki. No dalej, no ile tych tentakuli. Choć teraz tak ciekawe, czy ja mam Tentacruela. Nie pamiętam. Bo tak mógłbym sobie złapać jakiegoś Tentacula na wysokim poziomie, tylko wbić mu level chociażby cukiereczkiem i wtedy by ewoluował. A tak to trudno powiedzieć. No. Oczywiście nie miałem na myśli levelu 5. <laughs> To chyba najniższy możliwy. Dobra. Popływajmy jeszcze trochę. Może w końcu spotkam tego poka, którego chciałem złapać, czy go się na wędkę łowi. Może zapytamy wujka Google, może on coś wie. A w międzyczasie popływam dalej. Może go znajdę. Choć mi się zdaje, że chyba się pływało. Chyba się pływało. Marek. No ale 3, 5. Na 3, 3, 5 to mogłem go w sumie wykończyć. No i nie ma jeszcze poka, którego szukam. Ale już przeglądam internety. No, działaj, że. Wyjdź. Tak, żyje na Trainer Tower, to wiemy. Ale czy trzeba pływać, czy trzeba łowić? To jest zasadnicze pytanie. Mi się zdaje, że trzeba pływać, ale... Tak, trzeba pływać. I szansa na jego złapanie to zaledwie 5%. Trochę słabo. No ale okej. Zapolujmy, w końcu chcemy uzupełnić Pokédex na tyle, ile to będzie możliwe w tej grze. Popływamy se i... Tentacle!
Dobra, ale to mnie nie interesuje. Ja chcę złapać tego poka, tego tajemniczego wodno-latającego poka. Jest to w sumie jedna... W sumie jest to dosyć niedobre połączenie, muszę powiedzieć. Choć daje nam odporność na typ trawiasty, a jednak mamy podwójną słabość na typ elektryczny. Takim pokiem jest jednym Gyarados, a drugim ten, którego chcę sobie złapać. No come on. Chcemy złapać sobie Pokemona. Czy będzie? Kurde, nie. Ech, no dobra, parę kuli mogę ubić w sumie. Coś tam expa wpadnie. 344, zerknijmy, czy nasza miała przypadkiem czegoś tam nie ma. Nie każcie mi robić cięcia. O, no. Raspberry. Kolejna, tym razem pospolita jagoda. Dobra. Popływamy sobie, no i czy to będzie Pokemon, którego szukam? Nie. Wiecie co, to ja już nie będę was dręczył tutaj poszukiwaniami. Cięcie. A tymczasem ja będę dręczył siebie poszukiwaniami. Wow! No, co prawda znalazłem nowego poka, nie był to pok, którego szukałem, ale i zawsze coś nowego. Spotkaliśmy Tentacruela, który jest wow, jaki szybki. Miejmy nadzieję, że szefem go nie ubije. No, okej. Jeszcze mi speeda obniżył. Skubaniec. Dobra. O, fajnie. Okej, HP mu zostało. Dobra, to teraz szybko zmienię poka. O, no Vaporeona. On dobrze zniesie wodne ataki. Wiadomo, o co chodzi. Kurczę, znajdziesz Bubble Beam. O. Ale dobra. Fajnie, że wpadam Tentacruel, bo jego jednak nie mamy. No to spróbujemy go złapać. Choć ma level 40 i HP też nie mało. To różnie może być, ale fajnie, bo jakby się złapał od razu. I się złapał. Mamy kolejnego nowego Pokemona jeszcze z regionu Kanto, ze starego Dexu. Jakim jest właśnie Tentacruel. Więc jest to Meduza. Tak, macki normalnie są... Aha, normalnie trzyma macki przy sobie. Podczas polowania wydłuża je, by po prostu owinąć nimi ofiarę. Unieruchomić konkretniej. Dobra, więc mamy kolejnego nowego poka. Boks trzeci był pusty, wysłany został do boksu czwartego. A tymczasem ja dalej szukam tego, czego szukałem. Czyli poka z regionu Johto tak naprawdę, którego spotkanie tutaj, no jak sami zresztą widzieliście, nie jest wcale takie proste. No cóż, kolejne cięcie.
Jest! Jest i on! Jest i Pokemon, którego szukałem tyle czasu. Oto i ona w sumie. Mantine. Pokemon wodno-latający Pokemon płaszczka, jak zresztą widać. Jest to Pokemon dość ciekawy, trzeba przyznać, i krytyczny Flay Swipe zabrał więc idealną ilość HP, tylko ten używa Takedown. Na szczęście zabiera mu to bardzo mało. Dobra, więc teraz najgorsze chyba, trzeba Mantine'a będzie złapać. I się złapał za pierwszym razem. Fajnie. Kurde, ile ja się naszukałem tego poka, tyle Tentacruela rozwalenie, że nawet widzicie, Marowak wbiła kolejny level. Więc jest to, no, Pokemon płaszczka, Kite to chociaż chyba nie jest płaszczka. Do końca nie wiem, co to jest, ale mniejsza z tym. Więc majestatycznie sobie, prawda, pływa i w ogóle nie interesuje się tym, że Remoraid jest przyczepiony do jednej z jego, powiedzmy, płetw i, prawda, podjada resztki. Ciekawe, więc to takie, co ma pod jedną z płetw, to Remoraid. Czyli taki Pokemon wodny. Teraz, czy Remoraida mogę złapać w tej grze? O, nie wiem. Ale dobra. Wróćmy się do centrum Pokemon. W sumie to nie pogadaliśmy z osobami, jakie można w tym centrum spotkać, więc pogadajmy z nimi, weźmy jego nasze poki i tak dalej. A jeśli jesteś gotowy, czy... Dobra, jeśli jesteś dobrym trenerem, to odwiedź Trainer Tower. Na pewno się nam kiedyś udamy. Na tej wyspie dzieją się dziwne rzeczy. Ale czy jakieś połączenia? A co to za połączenia? O, sam musisz odkryć. Okej. Przypłynąłeś tu z promem Seagalop? W końcu jest 10 właśnie takich szybkich statków. Ale nie wiem, gdzie one pływają. No okej. Dobra, w każdym razie tak. W dzisiejszym odcinku złapaliśmy kolejne dwa nowe stworki, jakimi są box czwarty, Tentacruel, czyli Pokemon trujący, wodno trujący, wyższa forma Tentacula, Natural Only, czyli taka sobie, level 40 dość wysoki. Mamy też Liquid Oath, czyli na przykład jak ktoś pochłonie z niego HP, to po prostu ujmie mu tych HP zamiast pochłonąć. Czy takie na przykład Leech Life czy Absorb. I bardzo dobry w specdefie. No i mamy ruchy takie Acid, czyli atak śliną, który uderza 40, może obniżyć defense, walka 2 na 2 rani oba poki. Bubble Beam, czyli taki bąbelkowy promień. Siła 65, jak widzimy, może obniżyć szybkość, fajny atak wodny, Warp oraz Barrier. Bardzo fajny atak i bardzo fajny dla Tentacruela, ponieważ on jest podatny na ataki ziemne, a na przykład gdy użyjemy Barrier, to mocno nam wzmocni defense i stajemy się mniej podatni na takie ataki.
Fajne można teraz strategię robić z Tentacruelem. Dalej Mantine, właśnie ten Pokemon, którego tyle szukałem, teraz Serious nic nie da, nic nie ujmuje. Jest to Pokemon wodno-latający właśnie. Również bardzo dobry w specdefie i ma ciekawą umiejętność, aha, Water Absorb. W sumie ja bym wolał Swift Swim. Teraz zwiększałaby jego szybkość w deszczu, bo tak można fajne combo zrobić z tym Pokiem w walkach. No i również Double Beam, Takedown, Agility oraz Wing Attack. W końcu też i pok latający. De facto zamiast skrzydeł ma płetwy. No okej. A więc tak, jeszcze podleczmy naszą Marowak, bo troszeczkę tam mi się dostało. Od Bubble Beama, od Tentacruela. <laughs> Ale w końcu go złapałem. No i dobra, to będzie chyba wszystko w dzisiejszym filmie serii Pokemon LeafGreen, więc dzisiaj tak krócej, ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. Być może nie tylko, to cześć! Zapraszam Was również na moje pozostałe filmy.